Siemano widzowie, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj dość nietypowa recenzja, bo zrobimy sobie recenzję tych dwóch gazetek. Jedną z tych gazetek jest gazetka z Greefem Kargą, a w drugiej jest Coruscant Guard. Zacznijmy może od tej z Greefem Kargą. Dobra widzowie, więc już złożyłem. Tak ogólnie wygląda ten Greef Karga. Tutaj mamy jednego kredyta. To jest po prostu sztabka, taka jak złota, tylko w kolorze kredytów ze Star Warsa. No wiadomo, Greef Karga to był taki łowca nagród, tak jakby. Bardziej ten, co zlecał te zadania. Mamy jeszcze takie dwa blastery. No figurka fajna, widać, że tu już jest podstarzały. Tutaj mamy go w tych szatach, jak już był tym, jak to nazwać, burmistrzem, nie wiem, tego miasta, nie wiem jak go nazwać dokładniej, takim burmistrzem tak jakby. No więc tak się prezentuje figurka. Przód jest zadrukowany, nóżki, tył też. Nie ma alternatywnego grymasu, ma tylko jedną buzię taką. Oczywiście no ten starszy zarost już jest, bo on był już w starszym wieku, jak był tym tak jakby burmistrzem tego miasta. Więc teraz sobie zrobimy, obejrzymy po prostu wspólnie tą gazetkę. To zacznijmy od tego, że tutaj no mamy po prostu instrukcję, jak go złożyć. Tutaj mam jakieś opisy. Wiadomo, jakieś tam gry, zabawy, inne rzeczy, jakieś komiksy. Tutaj kolejne zabawy. No ogólnie tego jest dużo. No ogólnie spoko jest ta gazetka, taka jakby mini książeczka pod tym względem, że to bardziej nie, to jest bardziej tak jak w książce, w sensie ta okładka w tym sensie, bo wiadomo, gazetka to jest taka, no nie wiem, po prostu jest taki inny materiał papieru. Więc tutaj sobie na razie odłożymy i zaraz sobie podsumujemy wszystko. Drugą gazetką to jest gazetka z Coruscant Guardem, oczywiście klonem. Tak ona wygląda. Tutaj mamy napis za Republikę.
Więc co, zanim sobie otworzymy samą figurkę, mamy tutaj kartę z generałem Grievousem. Sam posiadam akurat tego generała Grievousa, więc dość spoko, że mam taką kartę teraz dodatkowo. Otwórzmy sobie. Tak się prezentuje figurka, pewnie Wam jest znana i z kanonierki, i z tego Battle Packu, pewnie też macie te gazetki. Oczywiście twarz klona, bo jak inaczej. No po prostu Strażnik z Coruscant, wiadomo, każdy zna, każdy widział, pewnie tutaj macie go też na ekranie, tak jak Greefa Kargę wcześniej, Greefa Kargę. I teraz sobie jeszcze przejrzyjmy na szybko tą gazetkę. To tak, chwila, może tak to zrobię i tak będę miał. Tutaj mamy oczywiście jakiś komiks śmieszny. Później kolejny komiks, właściwie to jego kontynuacja. Tutaj mamy plakaty z Palpatinem, tam był z Mando i tu mamy Grogu. Tutaj chyba do pokolorowania, zabawy różne, co też jest fajne dla młodszych. Tutaj jest reklama ducha. Fajny zestaw, może sobie kiedyś kupię. I tutaj już mamy z Coruscant Guardami. Ale to już wygląda po rozkazie 66, bo już jest Palpatine jako imperator, więc to już musi być po rozkazie 66. Tutaj mamy jakieś archiwa Jedi, prace, które wygrały wcześniej. Następny magazyn Chewbacca. Tutaj mamy jeszcze reklamę gazetki Lego Ninjago, kolejnej Lego Ninjago. I tak się obydwie te gazetki Lego prezentują. I teraz podsumowując, wezmę sobie tylko te figurki, bo po prostu tak będzie prościej. Podsumowując, to ja wybrałbym gazetkę z Strażnikiem z Coruscant. Zaraz powiem, czemu akurat nie z Greefem Kargą, ale najpierw powiem czemu tą. Po pierwsze, jest więcej komiksów, więcej tam tych zabaw, w sensie, że jak ktoś jest młodszy, to wiadomo, może bardziej sobie porozwiązywać. Są dodatkowo komiksy, jest karta.
A z Greef A i figurka, ale chwilkę się zastanawiałem z powodu, że tego klona można dostać dość łatwo, no bo i kanonierka, i Battle Pack, i gazetka, a ten Greef Karga, on jest tylko w tej gazetce i w tym, i w Murderze Imperialnym, więc trochę można powiedzieć, że jest rzadszy od tej figurki tego strażnika z Coruscant. Dlatego po prostu też to ma jakąś wartość większą. Ogólnie to uważam, że też ta figurka jest lepsza, ale też nie patrzyłem tylko pod względem figurek, bo jakbym patrzył tylko pod względem figurek, wygrałby Greef Karga, ale patrząc po całych gazetkach, to wybieram właśnie tą ze strażnikiem z Coruscant, bo tu jest karta itp. Chociaż uważam, że ta z Greefem Kargą też jest super. Komiksy też są, można sobie przeczytać. Więc ogólnie figurka wygrywa Greefy Kargi, a sama gazetka wygrywa Strażnika Coruscant. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. No i co? Widzimy się już niedługo. Yo!